Polski Ład jest ogromnym, wieloaspektowym programem, który dotyczy wszelkich sfer aktywności publicznej. Jest programem inwestycyjnym i dotyczy środków finansowych przekazywanych na strategiczne inwestycje w samorządach. Jest programem dotyczącym ochrony środowiska i wprowadzania ekologicznych rozwiązań, tak aby sprostać współczesnym wymaganiom ochrony środowiska i ekologicznego społeczeństwa. Ale również w ogromnej części jest zmianą podatkową, która obecnie jest bardzo żarliwie dyskutowana i przedmiotem ogromnego zainteresowania. Jest to największa, kompleksowa, koherentna zmiana podatkowa od bardzo wielu lat.
W 2015 roku na ochronę zdrowia było przeznaczanych w naszym kraju 74 miliardy złotych. W 2021 roku to jest już 120 miliardów złotych. I to są pieniądze bez pieniędzy, które wydaliśmy na zwalczanie pandemii COVID-19. Bo na pandemię COVID-19 wydaliśmy w 2021 roku 30 miliardów złotych. Sumując to mamy 150 miliardów, czyli dwa razy więcej niż 5 lat wcześniej. Ogromny wysiłek naszego państwa, żeby poprawić system ochrony zdrowia. Osiągniemy także nie 7, nie 6, a 7% produktu krajowego brutto, bo to także uległo zmianie, a 6% osiągniemy już w 2023 roku. To naprawdę duże, duże pieniądze, dodatkowe miliardy w system ochrony zdrowia.
Polski rząd stosuje miks doktryn ekonomicznych, z jednej strony interwencjonistycznej, a z drugiej strony wolnorynkowej, która mówi o tym właśnie, że najlepszym lekarstwem na rosnącą inflację jest obniżenie podatków. Tarcza dotyczy przede wszystkim obniżenia podatków, jeżeli chodzi o surowce energetyczne i składa się ona z 7 najważniejszych kategorii. Pierwsza to obniżenie stawki VAT na paliwo do 8%. Od 1 lutego będzie obniżona ta stawka z 23% do właśnie 8%, co początkowo, jak mówią eksperci, da obniżenie kosztów paliwa o 50 do 70 groszy. Docelowo mamy nadzieję, że to będzie złotówka i że ta cena spadnie do 5 zł w dłuższej perspektywie czasu. Druga kategoria to zerowa stawka VAT na podstawowe produkty spożywcze i tutaj według wyliczeń ekspertów średnio każda rodzina w Polsce zaoszczędzi na tej zmianie około 45 zł miesięcznie. Kolejny element to zerowa stawka VAT na gaz i tu jest właśnie ten element typowy dla tarczy 2.0, ponieważ tarcza 1.0 obniżała z 23 do 8% ten podatek. W tym wypadku on będzie obniżony do 0% i będzie zaliczał się do kategorii najniższych w Europie.